Witam. Dzisiaj mamy na sprzedanie jeden z najbardziej poszukiwanych ciągników Fendta. Jest to dziewięćset trzydzieści Vario T M S z dwa tysiące szóstego roku z silnikiem Mana. Piękna maszyna, świeżo do nas przyjechała. Z pneumatyką. Zaczep przesuwny góra-dół, pneumatyka oczywiście dwuobwodowa. Cztery pary wyjść, ciągło, eurohaki. Fendt jest praktycznie cały w oryginale. Silnik, tak jak już mówiłem, Mana, moc maksymalna trzysta dwadzieścia koni. Opony tylne siedemset dziesięć na siedemdziesiąt razy czterdzieści dwa. Opony przednie, gdzie tu jest rozmiar? Aha, sześćset na sześćdziesiąt pięć razy trzydzieści cztery. Oczywiście mamy tutaj przedni tuz. Wyjścia hydrauliczne z przodu, amortyzowana ośka. Przepiękna maszyna, w pełni sprawna, gotowa do pracy. Tak wygląda w środku. Tutaj wszystko zadbane, nieponiszczone. Tak, mamy pistolet do powietrza, żeby sobie przedmucha-, przedmuchać kabinę. Traktor oczywiście w pełni sprawny, sprawdzony tutaj u nas.
Gotowy do pracy. Potężna maszyna. Naprawdę ciężko znaleźć ten model już dzisiaj, także jest to dobra inwestycja, bo te ciągniki, ich wartość stale rośnie. Zapraszam serdecznie do oglądania i do wytestowania maszyny samemu. Mamy też dużo innych Fendtów, także jest z czym wybierać. Pozdrawiam i zapraszam.